Siemaneczko ziomeczki, jestem Lolo999, czyli Grzesiem. Znowu będzie Five Nights at Freddy's 4. <clears throat> Jak już zagramy Five Nights at Freddy's, coś pokażę. Mówiłem, że jest druga część, to włączamy. Włączamy. Dobrze. Co będzie dzisiaj się działo? Czekaj się tam tylko. No nie wiem, czy mnie widzicie. Myślę, że tak. Gramy w pierwszą noc. Nie ma czym tu mówić. Hej, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał właśnie w tą grę, właśnie tą grę, tą grę. Albo piszcie, jaką mam grę nagrywać. Nie wiem, co się dzieje, co się dzieje? Ludzie złoci, co to się dzieje? Ludzie złoci, nie no, ja po prostu nie wiem. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Po prostu tutaj trzeba grać tak chaotycznie. Dobra. Zresztą mi Foxy nie disco, że nie rozumiem. Jak to zobaczyć Foxy'ego. Piszcie w komentarzach, czy Foxy jest straszny, bo ja nie wiem. Ja gram w to o 18. No tak, no dokładnie. O. Sorry, na chwileczkę. Dobrze. Nagrywam 2 minuty. Okej, gramy. Właśnie, no piszcie w komentarzach, jaką grę mam nagrywać. Five Nights at Freddy's 1 i 2 nie będę nagrywał. Nie będę nagrywał Five Nights at Freddy's 1, 2. I wiecie co? Piszcie mi w komentarzach, na czym polega Five Nights at Freddy's 3, bo ja nie wiem, na czym to polega. Co mi się robi. Oglądam sobie na YouTubie. Właśnie przez to jakoś tak z Five Nights at Freddy's doszło mi jakoś trochę subów. Więc myślę, że to oglądacie jakoś tak. Na razie widziałam ten pierwszy odcinek. Chyba jest 8 wyświetleń, około 8 wyświetleń, więc na razie nie jest dużo, ale mam nadzieję, że dosięgniecie jakoś dużo. Będziemy mieli dużo wyświetleń. No nie, nie my, tylko ja, no. Ale no, my będziemy oglądać. No.
Wiecie co, ja tutaj jakoś nudno mówię, bo ja nie wiem o czym gadać, no. Może jest druga w nocy. Dobrze, gadam dalej. Chwileczkę, możecie zacząć? Dobrze, już. Będę się czasami na Bandicam patrzył. A i tak, powiem, jakie kanały polecam. Polecam tak. Nie, <laughs> co ja mówię. Polecam kanał... Czekajcie. Czekajcie. Nie ma bicia serca, więc nie wyskoczy mi ten. Nie wiem, dobra, uciekam. Nie bije serca, więc nie. Dobrze, myślałem, właśnie wiedziałam, że nie wyskoczy. O, Freddy. Tak, mini Freddy? Chyba tak. Wiecie, ja się oddalę tu. Tutaj. <clears throat> Jestem trochę chory, więc no. Gdzieś tak będę miał chrypkę. Jejciu, to jest trochę straszne. No tutaj fajne są te zabawki tutaj. Takie chłopie, jakieś autka, nie wiem. Tak, autka, chłopki. Są jakieś obrazki. A kolega mówił, że tu sprawy... Zło. O kurczę, dobra, ja się odwracam szybko. A z przodu nie patrzyłem jeszcze. Nikogo nie ma. Czemu Foxy'ego no nie ma? Jest trzeba. Dobra, <laughs> dojdziemy do tej pierwszej nocy i potem już więcej nie będę grał. Więc ja się wsłuchuję. Będzie kogo? 100%. Tutaj są okno ich. Nie, nic nie widzę, co on mówi. Widzieliście? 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 Chciał mnie tu od tyłu wziąć dziad jeden mały. No. Tak się nie da, no, tak się nie da. Co on sobie myśli? Taki koks? Nie. Nie taki koks. Ja będę lepszy od niego. Co to Freddy się na mnie patrzy, no. Psa słyszycie? Czy słyszeliście? Psa.
Bum. Wow! O kurczę. Nie wiedziałem, że wyskoczy. Ale reakcja. A nie, tak serio. Nie wiedziałem, że wyskoczy. Się odwróciłem. Ale no, było straszne trochę, bo <laughs> się podgłośniłem sobie niż na tamtym odcinku. A wiecie co? Tak. Mam nadzieję, że to był krótki odcinek. Five Nights at Freddy's będą krótkie odcinki. Mnie tak będą zaskakiwać, że będą krótkie odcinki. Jeżeli przejdę, to może jeszcze zagramy długą noc. Ale w tym odcinku dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!